Tym bardziej, że mamy do czynienia z krajem, który, którego my mamy integralność gwarantować tym porozumieniem. Tymczasem on ma roszczenia terytorialne w stosunku do Polski. Ja przypominam słynną, słynne spotkanie Blinkena, prawda, z ważnym, przedsta- z ważnym przedstawicielem ukraińskim, gdzie wszystko rozgrywa się na tle mapy, gdzie, gdzie część Rzeczpospolitej Polskiej jest określana jako terytorium ukraińskie. No takie rzeczy dowodzą, że Polska takiemu krajowi, że tak powiem, powinna się, powinna go wspomagać, ale jeżeli to tylko słownie, natomiast nie uzbrajać go, ponieważ jeżeli ktoś ma do naszego państwa pretensje terytorialne, zostanie uzbrojony przez Stany Zjednoczone, mimo wszystko przez Wielką Brytanię, przez Polskę, to potem ta broń może być użyta bez żadnych skrupułów przeciwko tym rewindykacjom, które oni sobie tam na tych mapach wyrysowali. Mówię tutaj o tym słynnym, Państwo mogą sobie w internecie zobaczyć, prawda, pan Dmytro Kuleba sobie, szef ukraińskiego M S Z-u, pozwolił na to, żeby pokazywać, pokazywać mapę nad z wyrysowanymi ziemiami, polskimi powiatami. Na tle tego, prawda, on przedstawia, przedstawia to jako rzekomą mapę, znaczy jako mapę Ukrainy. To jest, to jest rzecz po prostu skandaliczna. Tymczasem tak, handel bronią oczywiście jest, Ukraińcy kupują broń, no ale Polacy tutaj będą dawać za darmo. Mało tego, dowiedzieliśmy się, że będziemy także dla nich kupować, znaczy inaczej, już zakupiliśmy, P G N I G zakupiło gaz dla Ukrainy. Oczywiście wszystko za darmo. I tu pada pytanie, co to są za sadomasochistyczne działania polskich władz, które każą nam w sposób tak bezwzględny wspierać, wspierać te wszystkie, te wszystkie działania i przede wszystkim sponsorować. Sponsorować. Polska, kraj, który teraz przez tą pandemię taki osłabiony, do tego ciągle wygrzebujący się ze słabą gospodarką, ma sponsorować kraj, którego oligarchowie, którzy nim rządzą, żydowskiego, prawda, w większości pochodzenia, więc może też nie poczuwający się do tego biednego ludu ukraińskiego, ale jednak są najbogatszymi, jednymi z najbogatszych ludzi na świecie dzisiaj. We wszystkich rankingach Państwo znajdziecie ich jako najbogatszych. Czyli gdzie trafia ta nasza pomoc? Czyżby ona nie trafiała właśnie do kieszeni tych ukraińskich oligarchów, kiedy jeden z najbogatszych, zarówno w surowce, jak i w ziemię, prawda, wspaniałe Rzeczpospolitej Podolskie, najbogatszy z rejonów na naszej planecie, gdzie ludzie żyją w nędzy, który jest w rozpadzie, który jest państwem upadłym, to oznacza, że coś tutaj, proszę Państwa, jest jednak nie tak. Wiemy, że w Polsce istnieje bardzo silne ukraińskie lobby. Jeżeli, zresztą nie tylko ukraińskie, jeżeli popatrzycie na nasz parlament, jeżeli popatrzycie na te głosowania, trzeba sobie zadać pytanie, co to tutaj tak naprawdę się dzieje, że nikt nie ocenia sytuacji realnie, nie stawia żadnych warunków, na przykład za, za broń nie każe sobie zapłacić, za pomoc żywnościową inną nie każe sobie zapłacić, kiedy, mówię, mamy tam tak bogatych ludzi, których stać na to, tych oligarchów, żeby sobie to wszystko kupić, tylko To wszystko ma być na zasadzie rozdawnictwa. No odpowiedź, mówię, poza tym lobby jest jeszcze bardziej prozaiczna. To jest kwestia, ja się pytam, gdzie są nasze służby, aby zbadać, ilu z naszych parlamentarzystów, ilu z naszych polityków jest regularnie sponsorowanych i odbierają oni pieniądze od oligarchów ukraińskich. I oni wykonują potem ich zalecenia literalnie, a nawet jeszcze, a nawet jeszcze lepiej. Wszystko. Dlaczego pozwala się na przykład, żeby Związek Ukraińców w Polsce, który teraz rośnie w siłę, bośmy tu wpuścili też nie wiadomo na jakiej zasadzie miliony Ukraińców, rozdaje się im obywatelstwa. To jest bardzo wielkie zagrożenie dla Polski w przyszłości. Ja przypominam, ci ludzie, którzy tu wjeżdżają, w większości już u siebie odebrali tą szkółkę banderowską, prawda, która nakazuje być wrogiem w stosunku do, do Lachów, do Polaków, prawda. Oni to odebrali, tutaj przyjeżdżają. Nasi godzą się, już wiemy, od, od pewnego czasu prowadzą rozmowy z Ukraińcami co do tego, żeby oni tutaj uczyli się na terenie Polski alternatywnej historii i geografii, czyli uczy, uczą się, mają się uczyć o wspaniałym Banderze i Szuchewyczu, jak to wspaniale on mordował tych Polaków, i o tym geografii, czyli o tym, że ukrainne ziemie sięgają po Kraków, prawda, i, i Warszawę. I że zamiast wziąć i pokazać takiemu ministrowi edukacji, co chce tutaj takich edukatorów banderowskich przysłać, że tak powiem, palcem na, na środek czoła, prawda, żeby się mocno postukał, a jeżeli to, żeby sobie może nawet młoteczek wziął i się palnął, że tutaj takie rzeczy nie są możliwe. Okazuje się, że z takim panem prowadzone są już od miesięcy, prawda, dyskusje na ten temat. To są działania zdradzieckie, to są działania antypolskie. Tą sprawę powinniśmy rozwikłać. Tu trzeba zadać, ja mam nadzieję, że nasi parlamentarzyści zadadzą proste pytania, a nawet bym powołała taką jakąś sekcję śledczą, która by wykazała powiązania naszych posłów i parlamentarzystów z kręgami oligarchicznymi <coughs> państwa ukraińskiego i przede wszystkim z tym, jak, jak to jest możliwe, że dochodzi do tolerowania tych banderowskich symboli, spotykania się, prawda, utrzymywania kontaktów przez niektóre polskie miasta, prawda, z, z miastami, które już są kompletnie zwandalyzowane, typu Tarnopol, prawda. Ja przypominam, te, ta cała nasza pomoc ma płynąć do kraju, który w tym roku jest, obchodzi rok U P A, prawda, Ukraińskiej Powstańczej Armii, który został ogłoszony publicznie, że tak powiem, na poziomie państwowym. Tu nie chodzi o wrażliwość, proszę Państwa, tu chodzi o to, że banderyzm był zawsze silnie antypolski. My nie możemy wspierać antypolskich sił na Ukrainie, bo to jest działanie samobójcze. To jest działanie po prostu zdradzieckie. Nikt nie może sobie hodować na własnym łonie żmii, która go potem po prostu udziabie, która go potem za, z, zamorduje. A to się, a to się dzieje. Oczywiście geopolityka tutaj my w regionie Nasze, prawda, wspaniałe ideały, ideały ym, prometeizmy i tym podobne rzeczy. Wszystko tak, tylko pod jednym warunkiem, że Ukraina ma kurs propolski, że my mamy tam swoje lobby, że widać jakieś szanse na porozumienie, a nie tak, jak stawia to Ukraina, że ona naszym decydentom po prostu wydaje rozkazy. To wszystko stawia na głowie. W tej sytuacji, jeżeli tak jest, to dla Polski byłoby lepiej, żeby oni tam, na tych, na tym, w tym pasku, prawda, jeżeli, jeżeli tego całego Ługańska, Doniecka się wytracali sobie siły nawzajem, ale my nie powinniśmy absolutnie w ten konflikt lokalny wtedy się pakować. W żadnym, w żadnym wypadku. Co innego, gdyby on się rozszerzył i żeby, żeby rzeczywiście wojska rosyjskie zostały już rzucone na Kijów, żeby w ogóle to państwo powalić na kolana, wtedy sytuacja się zmienia. Natomiast w momencie, kiedy jeszcze jest to konflikt lokalny, my w tą rzecz absolutnie, ale to absolutnie ładować się nie powinniśmy, a już na pewno nie z Brytyjczykami, ponieważ, no nie wiem, nie ma chyba w Polsce osoby, która nie zdaje sobie z tego sprawy, czym są gwarancje brytyjskie i jak się dla Polski skończyły. Pchnięto nas do wojny, straciliśmy wszystko, musieliśmy nasze oddziały potem jeszcze sami sfinansować, czyli złoto, które mieliśmy zdeponowane w bankach Anglii, zostało zabrane na to, żeby, żeby Polacy mogli walczyć w, w, na teatrach, prawda, całego, całego świata po stronie Brytyjczyków. No, w tej chwili jeszcze, jak wiemy, pan Mateusz Morawiecki też ma zdeponowane w Londynie trochę złota. Obawiam się, że każda interwencja Polski tam byłaby też finansowana z tych pieniędzy. Jest to szaleństwo. Zresztą nie wiemy, co się za tym jeszcze kryje, jeśli chodzi o wciągnięcie Polski w awanturę. Być może, ja tego nie jestem w stanie w stu procentach w tej chwili udowodnić, ale mam wiele podejrzeń spod tak zwanej fałszywej flagi. Trzeba się temu, trzeba się temu dokładnie przyglądać. I mówię, nie wciągać naszego kraju w żadne bałagany, ani w żadne umowy z Brytyjczykami, którzy wojska nie mają, ani go tutaj nie przyślą, bo wiemy, że już zadeklarowali, że wojsk nie przyślą, ale znaleźli frajerów, żeby nie być wiecznie tym frajerem, który jest po prostu wypychany, żeby krew, krew swoją przelewać. Tak w czasie wojny takie piękne opracowanie z czterdziestego trzeciego roku miałam pana Nowotyńskiego i tytuł był Dość szafowania krwią polską. Dość eksperymentów, dokładnie dość eksperymentów z krwią polską, ale w, w podtekście jakby tego dość już szafowania, dość już eksperymentowania, które kończą nas tym, że jesteśmy wyniszczeni jako naród. Już jesteśmy zbyt wyniszczeni jako naród, aby pozwalać rządzącym na kolejne eksperymenty z krwią polską.